Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj pora omówić finał Euro 2024, czyli Hiszpania kontra Anglia. Mecz, w którym to Hiszpania została po raz czwarty w historii mistrzem Europy. Myślę, że mogę na pewno powiedzieć, że jeśli chodzi o cały turniej, to jest to w 100% zasłużona nagroda dla Hiszpanii, jest to w 100% zasłużony zespół i myślę, że drużyna, która najbardziej zasłużyła właśnie na to, żeby to trofeum podnieść. Są puchary, są ogólnie turnieje, w których można gdybać, czy to jest najlepsza na pewno drużyna, czy w pełni zasłużyli. Tutaj wydaje mi się, że nie ma żadnych jakby argumentów przeciw. To była najlepsza drużyna na tym turnieju i w 100% zasłużyli na to. No i fajnie, że wygrali, bo właśnie no to są dobre turnieje, gdy drużyna, która gra najlepiej, choć z drugiej strony niby to są dobre turnieje, jakby gdy to drużyna ta, która gra najlepiej, wygrywa, a z drugiej strony niespodzianki na pewno też są ciekawe. No i wygrana Anglii byłaby, myślę, że na pewno niespodzianką w tym finale. Przechodząc już do całego meczu, pierwszą bramkę widzieliśmy w 47 minucie. Ogólnie Hiszpania była lepsza też, żeby nie tylko właśnie w tym turnieju, a w tym meczu. Była lepsza na pewno Hiszpania, nie tylko właśnie zasłużyli za turniej, ale zasłużyli też za ten mecz, bo byli po prostu lepsi. Mieli więcej tych sytuacji. W pierwszej połowie, jak tak sobie przypominam, Nico Williams na pewno miał sytuację. Nico Williams, który w sumie był najlepszym graczem, nie tylko wybrany najlepszym graczem, ale też jakby dla mnie był najlepszym. Nawet jakby nie był wybrany zawodnikiem meczu, to ja bym i tak twierdził, że był zawodnikiem meczu. Nico Williams miał tam właśnie kilka sytuacji. Lamine Yamal na pewno też oczywiście miał tę sytuację. W drugiej połowie jednak więcej się działo. W drugiej połowie się działo więcej, no w sumie w drugiej połowie mieliśmy wszystkie tak naprawdę bramki. Pierwsza połowa była właśnie nie tak ciekawa, ale druga połowa była bardzo ciekawa. Już w 47 minucie, a w sumie jeszcze przed bramką właśnie, dość istotne było to, że Rodri już musiał zejść po pierwszej połowie, czyli to pewnie było spowodowane, nawet nie pewnie, na pewno było spowodowane kontuzją, no bo taki zawodnik jak Rodri nie zszedłby po pierwszej połowie tak po prostu, a więc niestety kontuzja dla Rodriego i no to troszeczkę na pewno mogło dać większą szansę na pewno Anglii, jak tak ważny zawodnik wypada, ale dosłownie w 47 minucie Lamine Yamal podaje do Nico Williamsa, Nico Williams strzela na 1-0 i Hiszpania wychodzi na prowadzenie. A więc ponownie ten niesamowity duet skrzydłowy Hiszpanii, który był kluczowy do sukcesu, bo to była, no powiem tak, Rodri był zawodnikiem turnieju, taką nagrodę otrzymał, ale dla mnie szczerze, ja myślałem, że to będzie Nico lub Lamine, szczerze. Myślałem właśnie, że to Nico lub Lamine odbierze tą nagrodę. No jak Lamine właśnie odbierał nagrodę dla młodego zawodnika turnieju, najlepszego młodego zawodnika turnieju, to szczerze myślałem, że on idzie już po nagrodę tą jakby najważniejszą, ale dopiero potem była ta nagroda i właśnie Rodri wygrał. Byłem właśnie przygotowany na Lamina czy Nico, właśnie tym bardziej jak jeden zdobył asystę, drugi strzelił, to tym bardziej byłem na to przygotowany. Ale to Rodri jednak był tym zawodnikiem turnieju, ale jeszcze właśnie wracając.
407 minuta, 1-0 właśnie. No i potem Hiszpania, mam wrażenie, że właśnie nawet nie tak, że Anglia właśnie reagowała, a to Hiszpania nawet w sumie bardziej zaczyna atakować. Dani Olmo miał sytuację. Lamine naprawdę miał wiele sytuacji, aż mnie zdziwiło, że Lamine nie skończył tego meczu przynajmniej jedną bramką. Miał z 3-4 super sytuacje. Alvaro Morata strzelał, nie byłoby to w bramkę, gdzie tam Stones wybijał, nie leciało to w stronę bramki, no ale i tak było dość blisko tam, żeby strzelić gole, nawet troszkę lepiej wycelował, to Stones i tak by pewnie wybił, ale przynajmniej by piłka szła w światło bramki. Fabian Ruiz sam też oddał na pewno strzał. Dani Olmo właśnie miał sytuację. Nico Williams też miał niejedną sytuację oprócz tej bramki w tej drugiej połowie. Tak sobie właśnie w miarę myślę o tych Hiszpanach. Kto jeszcze tak w miarę miał tę sytuację, to tak, o tych zawodnikach najbardziej, najbardziej myślę. No i potem, jeśli chodzi o Anglię, Bellingham miał tam sytuację jedną na pewno, ale bramka na 1-1 padła w 73 minucie. Dosłownie 3 minuty później, po tym jak Cole Palmer wszedł, strzela bramkę, jakby to było dla mnie zaskoczeniem. Rozumiem trzymanie się składu. Są trenerzy, mam wrażenie, że którzy lubią się trzymać non-stop tego samego składu. Nieważne, czy ten skład jakby, czy zawodnicy niektórzy zawodzą, czy nie, to i tak się trzyma tego składu. Ja nie jestem szczerze tego fanem. Ja jestem fanem tego, że kto gra najlepiej, ten gra. Dlatego pomimo tego, że właśnie no, Phil Foden był zawodnikiem na przykład Premier League, zawodnikiem sezonu, to i tak Cole Palmer według mnie powinien grać zdecydowanie. Po tym, co pokazał, jakby po tym, co pokazywał wcześniej, jakby jakie dawał zmiany i no po tym, co Foden nie pokazywał, tak bym powiedział, na tym Euro, no to wydaje mi się, że Cole Palmer powinien być od początku. To jest taki zawodnik, który najbardziej mnie dziwi, jakby kto jeszcze, no on najbardziej, tak szczerze, jak sobie tak myślę, w sumie on najbardziej jest zawodnik, który według mnie najbardziej zasłużył, żeby być jednak w tym finale. Nawet na przykład Luke Shaw, który nie startował ani jednego przed tym meczu, jeśli się nie mylę, tutaj dostał szansę. A Cole Palmer na przykład dostał, jakby nie wiem, mnie to zdziwiło szczerze, że na przykład Luke Shaw jakby dostał szansę na przykład, na to był gotowy zrobić, ale nie był gotowy zmienić Fodena za Cole'a Palmera. Nie wiem, jakby mam wrażenie, że jak przez 6 meczów jakby Phil Foden nie pokazał się dobrze, czy on naprawdę, bo 6 chyba tak rozegrał przedtem? Tak, jeśli się nie mylę, to 6. Czy naprawdę Southgate liczył, że to będzie akurat ten mecz? Jaka była na to szansa, że nagle w finale jednak Foden zagra jak na zawodnika sezonu Premier League przystało? No jednak wydaje mi się, że Palmer byłby lepszą opcją, ale oczywiście no to on jest trenerem, on robi oczywiście decyzję, on podejmuje decyzję. Zaraz po bramce Palmera był taki moment, w którym to właśnie Anglia wydawała się przez kilka minut lepsza i wydawało się, że idą po drugą bramkę i naprawdę przez chwilę uwierzyłem, że oni naprawdę mogą strzelić bramkę i prowadzić w tym meczu, ale to się jednak nie wydarzyło. W 86 minucie po dobrym dograniu Marka Cucurelli Mikel Oyarzabal strzela bramkę na 2-1 i ten mecz wygrywa dla Hiszpanii, wygrywa finał. Mieliśmy potem sytuację jeszcze, gdzie to Dani Olmo z linii praktycznie bramkowej wybił, więc to był też ogromny moment i potem właśnie już no, nie mieliśmy w sumie już nic.
Hiszpania wygrywa, tak jak właśnie już mówiłem przed nawet omawianiem tego spotkania, jakby jak to przebieg wyglądał. Była to najlepsza drużyna, w 100% zasłużone zwycięstwo. Jeśli chodzi o zawodników, których bym chciał pochwalić u Hiszpanów, to za ten mecz tylko Cucurella na pewno, ogólnie nie za ten mecz, ale też za turniej w sumie właśnie Cucurella, Laporte tak samo. Wydaje mi się, że właśnie Laporte jest underrated gracz na tym turnieju. Wydaje mi się właśnie, że on też naprawdę grał bardzo dobrze na całym turnieju i w tym meczu też zagrał solidnie. Fabian Ruiz, kolejny zawodnik, który grał świetnie na całym turnieju i w tym meczu zagrał dobrze. Lamine i Nico to już myślę, że nie muszę mówić, że też oczywiście gracze, którzy zagrali tutaj najlepsi zawodnicy w tym meczu, jeśli chodzi o Hiszpanię. No i też według mnie właśnie tak już mówiłem, dla mnie to była dwójka najlepszych graczy z Hiszpanii na całym turnieju. Myślałem właśnie, że któryś z tych dwóch wygra zawodnika turnieju. Jeśli chodzi o Anglię, no to tutaj szczerze, pomimo straconych dwóch bramek, no to i tak bym pochwalił Pickforda, bo jakby jeśli chodzi o tę sytuację, mam wrażenie, że nie miał za dużo nic do powiedzenia, plus i tak wybronił właśnie przed, nie wiem, tam z trzy świetne sytuacje wybronił przed Lamina Yamala. No jeśli chodzi o Anglików z gry, to pochwaliłbym na pewno Jude'a Bellinghama. Jakby Jude Bellingham dość dużo oberwał w tym Euro, bo jakby no wiadomo, że jest jakby ten hejt, jest na pewno hejt ewidentny na Jude'a Bellinghama, jakby to widać zwłaszcza na przykład jak wystarczy posłuchać niektórych tych ekspertów, niektórych na Twitterze łatwo to na pewno widzieć, jak duży jest hejt na Jude'a Bellinghama, a ja mogę spokojnie powiedzieć, że Jude Bellingham był najlepszym Anglikiem i tak na tym Euro, tylko że właśnie to jest problem taki, że ludzie, niektórzy, większość ludzi, jakby takich, które nie będę mówił, że to są osoby, które się praktycznie w ogóle nie znają, ale jednak jak ludzie, wiele osób jak nie widzi na przykład bramki, jak nie widzi asysty, to myślą, że zawodnik źle zagrał. Bo Jude Bellingham strzelał dużo bramek w barwach Realu w tym sezonie, to jest fakt. Tylko że właśnie Jude Bellingham w tym sezonie odgrywał rolę bardzo ofensywną w Realu Madryt, bo Real nie miał takiego, mieli Joselu oczywiście, ale to nie był taki napastnik, który startował. Jude Bellingham był takim po części środkowym napastnikiem, ale takim fałszywą dziewiątką taką w tym sezonie. Dlatego miał niesamowite liczby, jak na zawodnika, który no zwykle on przedtem przecież jeszcze Borussii był taką ósemką typową, można powiedzieć. A tutaj właśnie w Realu był taką dziesiątką, można powiedzieć, po części nawet dziewiątką. I właśnie mam wrażenie, że przez to ludzie oczekiwali, że Bellingham będzie musiał strzelać co mecz, żeby był dobry dla niego turniej. To był dobry turniej w jego wykonaniu. Nie mówię tego ze względu na to, że jestem kibicem Realu, bo jestem kibicem Realu, jestem osobą, która bardzo lubi Jude'a Bellinghama, ale jak kogoś widzę, że zagra źle, to powiem, że zagra źle. Cristiano Ronaldo jest moim największym idolem piłkarskim, ale mogę powiedzieć, że zagrał bardzo słabe Euro i jakby to było widać. I nie będę mówił, że zagrał dobrze, czy zagrał nawet solidnie. Zagrał źle na tym Euro i mogę to powiedzieć, pomimo że jest moim ulubionym zawodnikiem w historii. Dlatego ja staram się, naprawdę, nie, może nie jestem zawsze, bo jednak ciężko jest zawsze być w 100% sprawiedliwym, ale jestem pewny, tu akurat się nie mogę wahać, jestem pewny, że Jude Bellingham miał dobre Euro w jego wykonaniu. Nie było to perfekcyjne, nie było to świetne Euro, ale było to dobre Euro w jego wykonaniu. Tylko właśnie ludzie znaleźli sobie jego jako jednego z takich zawodników, który jest najbardziej hejtowanym graczem na jakby ogólnie jest najbardziej hejtowanym i to widać po prostu.
To widać, że on jest dość mocno hejtowany. Jeśli chodzi o Jude'a Bellinghama, tak jak właśnie mówiłem, był według mnie najlepszym Anglikiem na tym turnieju. Dobrze sobie też radził. Kobbie Mainoo sobie też dość dobrze radził na tym Euro, tylko że on właśnie tak mam wrażenie, że no jeśli chodzi właśnie o Kobbiego Mainoo, no to on nie grał tak w każdym meczu akurat od początku, ale Kobbie Mainoo był dobry. Myślę, że kogo? No to Declan Rice właśnie też widziałem, że Declan Rice dostał dość sporą krytykę, a według mnie Declan Rice też był jednym z lepszych Anglików, tylko wydaje mi się właśnie, że jak ktoś kogoś nie lubi, to po prostu jakby znajdzie w łatwy sposób coś złego powiedzieć. Bo mam wrażenie, że większość osób, która hejtowała Declana Rice, to są osoby po prostu, które go niezbyt lubią i dlatego łatwo im przychodzi hejtować. Ja Declana Rice'a mam kompletnie neutralne nastawienie na niego i mogę szczerze powiedzieć, że z tego, co ja oglądałem, mecz oglądałem każdy Anglików, jakby no praktycznie wszystkie mecze oglądałem. Wszystkie mecze oglądałem tak praktycznie od początku do końca. Więc z tego, co widziałem, z tego, co oglądałem, nie patrząc nawet na czyste statystyki, Declan Rice i Jude Bellingham to była dwójka zawodników, która była według mnie najlepszymi graczami Anglii na tym Euro. I jak właśnie zerkniemy potem na statystyki, to to jeszcze nawet tym bardziej to w sumie podbudowuje tą narrację, bo taka jest, to jest nawet na statystycznie to potem jakby wychodzi. Nawet można powiedzieć, najpierw ja zawsze biorę, można powiedzieć, tak nazywam, test oka, jakby można powiedzieć, że jakby jak oglądam, nie patrzę na statystyki, tylko jak oglądam mecze, to ta dwójka była według mnie najlepsza, a potem jak jeszcze właśnie patrzę na statystyki, to mi jakby tym bardziej podbuduje jakby to, że tak jest po prostu, że tak było. Dlatego właśnie ogólnie zawodnik Bellingham właśnie widziałem jakby na przykład jego złość po meczu, jakby jak kopnął chyba tam w, jak to nazwać, jakby tam jakby w tym, może powiedzieć, zapomniałem to słowo dokładnie, ale tam gdzie jest woda przetrzymywana, tak jak mała lodówka, można powiedzieć po części jakby, widziałem jak to wkopnął z frustracji po meczu, co jest absolutnie zrozumiałą jakby rzeczą. Ja jedną rzecz, którą cenię w zawodnikach, to ich pasja. To ich pasja. Jeśli jesteś gościem, który ma dużą pasję, bardzo cię lubię. I Bellingham jest gościem, który ma dużą pasję i jak zawodnik z dużą pasją przegrywa, to naturalnie będzie zły, naturalnie będzie sfrustrowany. Nie lubię zawodników, którzy szczerze jakby wyglądają, jakby ich to nie obchodziło nic tak naprawdę. On pokazuje emocje, on pokazuje, że się stara, on pokazuje, że mu się zależy, dlatego nie dziwię się, że był zły i nie dziwię się, że coś takiego zrobił, bo po prostu był sfrustrowany. Kto nie byłby sfrustrowany, jakby przegrał w finale. Niektórzy to gorzej, niektórzy lepiej znoszą. A to też oczywiście ponownie kolejna rzecz, która jakby to ktoś zrobił inny, przeszłoby to bez większego gadania, ale zrobił to Jude Bellingham, więc oczywiście pora go zhejtować, że pokazał złość po finale przegraną. Jakby wow, jestem niesamowicie zdziwiony, że zawodnik jest zły, że przegrał na przykład. Jest to dla mnie naprawdę niesamowite, jak niektórzy takie głupie rzeczy naprawdę szukają, żeby tylko zawodnika jakiegoś zhejtować, czy powiedzieć jakieś złe słowa na niego. Na przykład też Van der Vaart, jakby Normalnie przyczepienie się do numeru też jest dla mnie tak śmieszną rzeczą naprawdę, jakby, że Jude Bellingham to jest zawodnik, który nie powinien mieć dziesiątkę. Spoko, miałby ósemkę, czy to by coś zmieniło? To jest tylko numer. Rozumiem, że dziesiątka kojarzy się z ofensywnym graczem, takim jak najczęściej SPO na przykład, coś w tym stylu, ale to jest tylko numer naprawdę jakby. Czy zawodnik jakby na przykład miał dziewiątkę i gra na przykład na obronie, czy nie mógłby nosić tej dziewiątki? Jakby rozumiem, że to jest dziewiątka, to jest jakby kojarzy się z napastnikiem, ale to jest tylko numer. To jest tylko numer naprawdę jakby. To jest dla mnie niesamowite naprawdę właśnie, jakie niektóre rzeczy. Ale to najczęściej są właśnie osoby, które po prostu jakby notorycznie przedtem przyczepiały się do zawodnika. To nie jest tak, że jakby ktoś lubi na przykład Jude'a Bellinghama, ktoś jest jakby neutralnie nastawiony i nagle coś takiego mówi. To najczęściej osoby hejtujące Bellinghama na tym Euro to są osoby, które go hejtowały wcześniej i to jest najczęstsze właśnie, że to nie jest tak, że bez powodu. Po prostu to jest kolejny powód do tego, że na przykład łatwo kogoś zhejtować. I to jest właśnie z wieloma zawodnikami, nie tylko oczywiście z Bellinghamem, ale z wieloma zawodnikami. Ale już mniejsza o to. Jeśli chodzi o na przykład statystyki, jeśli chodzi o różne statystyki właśnie po tym meczu, a więc tak, różne statystyki właśnie. Anglia to pierwszy zespół w historii, pierwsza reprezentacja w historii Euro, która przegrała dwa finały z rzędu. Dwa finały z rzędu przegrali, więc no to na pewno musi boleć naprawdę, jakby przegrać jeden finał to już jest niesamowita porażka, ale żeby 3 lata później być znowu w finale i znowu przegrać, to musi naprawdę boleć, to naprawdę musi boleć, zwłaszcza tych zawodników, którzy właśnie byli już na poprzednim Euro. Cole Palmer to jest pierwszy zawodnik, który wszedł z ławki w finale Euro i strzelił bramkę od Sylvaina Wiltorda dla Francji i potem Francja właśnie wygrała po tej bramce. Znaczy nie pamiętam, czy po tej bramce dokładnie, ale wygrała ten mecz. Anglia jednak tego nie zrobiła. Pierwszy raz w historii mieliśmy w finale Euro lub Mundialu dwóch nastolatków w podstawowych składach. Mieliśmy oczywiście Lamina Yamala oraz Kobiego Mainoo. Lamine Yamal stał się oczywiście też najmłodszym graczem, który pojawił się w finale Mistrzostw Świata lub Euro. Poprzednim rekordzistą był Pele, który miał 17 lat 249 dni, a oczywiście Lamine Yamal miał 17 lat i 1 dzień. Idąc dalej, Luke Shaw to jest zawodnik właśnie, to jest też właśnie ciekawe. To jest to, o czym mówiłem, o tej zmianie. Luke Shaw to jest pierwszy zawodnik od Marco Del Vecchio dla Włoch Euro 2000, Euro 2000 rok znaczy, który właśnie nie zagrał ani jednego meczu od początku, a dopiero na finał zagrał od początku. To jest na pewno taka właśnie bardzo ciekawa rzecz. Idąc dalej, Anglia to jest drużyna, która ma najwięcej meczów wygranych na Euro bez zdobytego tytułu. Mają 45 meczów wygranych Euro i ani jednego trofeum. Druga drużyna, która ma najwięcej wygranych meczów, a nie ma jeszcze nigdy wygranego Euro, to Belgia 26. To jest kolosalna różnica. Rodri to jest zapewne właśnie zawodnik, tak już mówiłem. Rodri, który wygrał zawodnika turnieju. Pomimo właśnie, że to nie jest hejt, to nie jest jakby negatywna opinia, ja Rodriego lubię.
Ale według mnie właśnie jakbym ja na przykład miał głos, to bym dał na, ciężko mi powiedzieć, Lamine albo Nico. Na któregoś z tych dwóch bym dał głos, ale Rodri nie grał źle. Nie mówię, to, że nie dałbym na niego głosu, nie oznacza, że grał źle. Tak bym to też na pewno chciał powiedzieć, no ale właśnie Rodri w ostatnich 2 latach wygrał Ligę Mistrzów i był zawodnikiem sezonu Ligi Mistrzów, a teraz wygrał Euro i był zawodnikiem turnieju Euro, więc no ostatnie lata na pewno dla Rodrigo są bardzo udane. Lamine Yamal, nie wiem, czy będę mówił, Lamine Yamal po prostu jest najmłodszym zawodnikiem, który osiągnął <laughs> bardzo wiele rzeczy. Mam tutaj ogromną listę i nie wiem, czy będę mówił, bo w sumie po prostu jest to tak ogromna lista. Jakby, no wiemy, że dobrze, Lamine Yamal jest najmłodszym zawodnikiem, który praktycznie wszystko osiągnął. Tak po części można nawet to nazwać jakby. Lamine Yamal właśnie na tym Euro ma... Pierwszy był w asystach, pierwszy był w gole plus asysty, czyli jakby to jest chyba, mówi się na to kanadyjska jakby klasyfikacja chyba, jeśli się nie mylę. Pierwszy był w stworzonych szansach, pierwszy był w kluczowych sytuacjach stworzonych, jest najmłodszym młodym graczem turnieju, jakby też właśnie taka troszkę śmieszna statystyka, no ale tak jest, wiemy, że oczywiście jest nagroda właśnie najmłodszy, jakby dla najlepszego młodego zawodnika i on jest najmłodszym młodym zawodnikiem turnieju. Mam nadzieję, że w miarę to ma sens, <laughs> oczywiście. Dani Carvajal to jest właśnie zawodnik, o którym się wydaje mi się, że mówi się za mało i jakby widzę, że się zaczął taki, jakby może powiedzieć ta, po angielsku jest agenda się mówi, jakby pchanie Rodrigo na Ballon d'Or. Nie mówię, że to jest złe, ale jak pchamy Rodrigo do Ballon d'Ora, to powinniśmy tak samo mocno, jak nie mocniej pchać Daniego Carvajala, bo umówmy się, Rodri gdyby nie wygrał Euro, przed Euro nie mówiło się aż tak mocno, jakby byłby top 10 i tak panie Ballon d'Or, ale Rodri nie był faworytem do wygrania Złotej Piłki przed Euro. Wygrał Euro, jest faworytem. Dani Carvajal, czyli jakby no bądźmy szczerzy, Rodri głównym argumentem są trofea Rodrigo, taki jest fakt jakby. A Carvajal ma jeszcze więcej trofeów. On nie tylko wygrał La Liga, on nie tylko wygrał Ligę Mistrzów, ale on też wygrał właśnie Euro. A Rodri wygrał Ligę i Euro. Carvajal też strzelił bramkę w finale. Według mnie i ponownie, jestem kibicem Realu, nie będę oczywiście tego właśnie ukrywał, więc wiem, że niektórzy mogą sobie popatrzeć na to, że gadam tak, bo jestem kibicem Realu. Ale szczerze, z ręką na sercu, w pełni sprawiedliwie, nawet jak nie byłbym kibicem Realu, dla mnie Dani Carvajal jest większym jakby kandydatem do złotej piłki niż Rodri. Szczerze. Naprawdę. Bo jakby Dani Carvajal jest najlepszym prawym obrońcą na świecie. Tak już mówiłem, wygrał Euro, wygrał Ligę Mistrzów, wygrał La Ligę, strzelił bramkę w finale Ligi Mistrzów. Jakby Dani Carvajal miał lepszy sezon od Rodrigo. To jest według mnie, to jest moja opinia. Tak już mówiłem wiele razy z opiniami, to jest opinia, a więc każdą opinią na świecie można się zgadzać, można się nie zgadzać, więc wiem, że niektórzy się mogą nie zgodzić, wiem, że dla niektórych jest Rodri, Rodri jest właśnie lepszy miał sezon, ale to jest moja opinia, że to Dani Carvajal, jak jakiś Hiszpan ma wygrać, głównie ze względu na Euro, to według mnie powinien to być Dani Carvajal. Tak jest moja opinia. Idąc dalej, Hiszpania to jest pierwszy oczywiście zespół, który wygrał 4 Euro.
Harry Kane, no właśnie, Harry Kane to jeden z zawodników, jego i Bellinghama mi najbardziej szkoda. Bellinghama, bo go lubię, a Harry'ego Kane'a, bo te trofea cały czas ani jednego. 14 lat gra już, jeśli tutaj właśnie dobrze widzę, profesjonalnie. 643 mecze, 0 trofeum. Szkoda, naprawdę mi szkoda Harry'ego Kane'a. Nie jest jednym z moich ulubionych zawodników, nie jest jednym z zawodników, których nie lubię, jest neutralnie kompletnie dla mnie, jest pośrodku, jeśli chodzi jakby o jak bardzo lubię na przykład jakiś zawodnik, na przykład to jest pośrodku, ale mi go szkoda, naprawdę mi go szkoda jakby. Patrząc właśnie, że jest świetnym napastnikiem, ale tych trofeum po prostu nie ma. Hiszpania to jest pierwszy zwycięzca Euro w historii, który wygrał wszystkie spotkania. Najpierw to był mecz z Chorwacją, potem mecz z Włochami, potem Albania, potem Gruzja, potem... Kogo mieli w ćwierćfinale? Potem Francja była, Anglia była i mieli w ćwierćfinale... Czemu ja zapominam, kogo mieli w ćwierćfinale? Nie wiem, czemu zapominam, kogo mieli w ćwierćfinale. Hiszpania w ćwierćfinale miała Niemcy, tak. Nie wiem, czemu mi to kompletnie wleciało z głowy. Niemcy. Więc to jakby jedna rzecz, że oni wygrali te mecze, a po drugie właśnie z kim oni musieli wygrać. To nie tak, że oni pokonali łatwych rywali. Oni pokonali naprawdę ciężkich rywali też. Hiszpania to jest też pierwsza reprezentacja, która na jednym turnieju strzeliła 15 bramek, na jednym turnieju oczywiście Euro. Na pewno właśnie kolejna statystyka, może nie statystyka, a statystyki odnośnie Rodriego. Od początku 2023 roku Rodri podniósł więcej trofeum, dwa razy więcej trofeum niż przegrał meczy w reprezentacji w klubie. Od 2023 roku Rodri podniósł 8 trofeum, a przegrał tylko 4 razy łącznie, jeśli chodzi o City i Hiszpanię. Wygrał dwa razy Premier League, wygrał raz FA Cup, raz Ligę Mistrzów, raz Super Puchar, raz klubowe Mistrzostwa Świata, raz Ligę Narodów, raz Euro. Był najlepszym zawodnikiem Ligi Mistrzów w finale całego sezonu też. Był zwycięzcą chyba też, czy był zwycięzcą, czy nie, klubowych Mistrzostw Świata dla zawodnika tego turnieju, nie pamiętam, ale był też Nations League Finals Best Player, czyli właśnie też pewnie jakby no najlepszym zawodnikiem finału, albo w sumie ogólnie turnieju jakby Ligi Narodów, no i też był zawodnikiem turnieju, jeśli chodzi o Euro. No miał świetny sezon, naprawdę, ale to znaczy w sumie to też są jakby dwa sezony, to nie osiągnął tego wszystkiego oczywiście w jednym sezonie, wiadomo, więc to są też dwa sezony. Choć miał naprawdę fenomenalny ten sezon, to na pewno. Luis de la Fuente też ogromne brawa muszą się należeć trenerowi reprezentacji Hiszpanii, bo zrobił też niesamowitą robotę, odmienił troszeczkę tą reprezentację, bo patrząc, jak oni za kadencji poprzedniego selekcjonera grali, a jak teraz grali, no to naprawdę inaczej to wyglądało. I Luis de la Fuente to jest pierwszy w historii selekcjoner, który Wygrał Euro U19, U21 i Euro oczywiście już, jakby to, jak to nazwać, jakby Euro, no to Euro może być główne, aby tak bym to nazwał. Co ciekawe, Unai Simon i Mikel Merino to byli gracze, którzy byli w każdym z tych składów, jakby U19, U21 i teraz na tym Euro. Pierwszy raz w historii w turnieju Euro zawodnik turnieju i młody zawodnik turnieju są z jednego kraju. Jest to Rodri i Lamine Yamal. Cole Palmer jest najmłodszym zmiennikiem, który strzelił bramkę w finale Euro. Lamine Yamal to pierwszy hiszpański gracz, który na jednym Euro zanotował 4 asysty przynajmniej, a to było <laughs> dopiero jego pierwsze Euro i ma dopiero 17 lat, więc to jest niesamowite. Ogólnie też właśnie jakby wyrównał rekord. Odkąd właśnie jakby rekordy zostały liczone, to właśnie 4 asysty to najwięcej asyst na jednym turnieju Euro. Mają to kilka zawodników. Ljubinko Drulović 2000 rok, Eden Hazard 2016, Aaron Ramsey 2016, Steven Zuber 2021 i Lamine Yamal 2024. Nico Williams stał się drugim najmłodszym graczem, który strzelił bramkę w finale Euro. Cole Palmer to jest czwarty angielski gracz, który strzelił bramkę w finale dużego turnieju reprezentacyjnego. Przed nim dokonał tego w 1966 roku Sir Geoff Hurst. Też w tym samym meczu, czyli finału Mistrzostw Świata, Martin Peters. Potem 2021 rok, czyli ostatnie Euro Luke Shaw i teraz właśnie Cole Palmer. Gareth Southgate to jest pierwszy w historii trener, który przegrał dwa finały Euro. No i jeszcze raz Dani Carvajal też na koniec w tym sezonie właśnie to jest to, o czym mówiłem. Dani Carvajal jest dla mnie większym kandydatem od Rodriego. Zwycięzca Ligi Mistrzów, zwycięzca Euro, zwycięzca La Ligi, zwycięzca Super Pucharu Hiszpanii, strzelec bramki finału Ligi Mistrzów, man of the match finału Ligi Mistrzów, 13 bramek, asyst jako prawy obrońca. Dla mnie Dani Carvajal jest po prostu zawodnikiem, który miał lepszy sezon od Rodriego i to on powinien bardziej wygrać złotą piłkę. Ogólnie zrobię za niedługo film odnośnie tej złotej piłki, bo ta złota piłka to jest naprawdę dość duży teraz temat ogólnie, bo jakby mamy najprawdopodobniej najbardziej wyrównaną walkę o złotą piłkę, jaką ja pamiętam w życiu. Zwykle mieliśmy dwóch, trzech albo jednego zdecydowanego faworyta do wygrania złotej piłki. W tym roku mamy co najmniej pięciu, bym powiedział. Ale właśnie nie będę zdradzał tego wszystkiego, bo tak już mówiłem, zrobię osobny film. Zrobię też ogólnie ankietę na głównym kanale. Zrobię ankietę właśnie, gdzie zapytam się właśnie, jak widzowie właśnie by typowali, aby mieli głos na złotą piłkę, kogo by dawali. Więc właśnie to zrobię na tym głównym kanale. No i to tyle, jeśli chodzi o finał Euro. Nie będę robił podsumowania dzisiaj, bo zrobię osobny film jutro. Prawdopodobnie jutro pojawi się film, gdzie będę robił podsumowanie całego Euro, czyli jedenastka turnieju, Zawodnik turnieju, najmłodszy zawodnik turnieju, jakby wszystko moje, można powiedzieć, wybory, bramka turnieju, takie ogólnie jakby podsumowanie Euro. I tak samo zrobię z Copa America i te filmy się pojawią jutro, więc dzisiaj jakby nie mówię podsumowania finału, nie mówię znaczy ogólnie podsumowania całego Euro, tylko właśnie to powiem już jutro. No a teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!